Najgłupsza rzecz, jaką do tej pory zrobiłem, a robiłem dużo głupich, to we mgle wybrać się FPV samemu, bez obserwatora. Najgłupsza rzecz. W momencie tak nawiało mgłę, że straci ten, że nie wiedziałem, gdzie jest dron. Włączyłem sobie go w tryb angle, żeby większą kontrolę nad nim mieć. Słyszałem go. Zdjąłem na chwilę gogle i zacząłem szukać go na niebie, ale jedna chmura, nic nie było widać. Zakładam gogle i nie mam wizji. Drona dalej słyszę w powietrzu. Ciśnienie 250. Udało się na szczęście, delikatnie obniżając throttle, wylądować. Miałem cały czas telemetrię z niego, w sensie zasięg. No i poszedłem go szukać. Włączyłem buzzer. Buzzer to jest nieodzowna rzecz. Włączyłem buzzer i znalazłem go 20 metrów w trawie dalej. Poniżej drogi, bo tu zaraz droga idzie. I jeszcze miałem w myślach, że jeszcze zaraz spadnę komuś na auto i narobię dziadostwa. Albo na drogę przejedzie go coś. Już myślałem, że jestem 2,5 tysiąca w plecy, bo to latałem Markiem czwórką. O Boże. Najgłupsza rzecz, jaką do tej pory zrobiłem. <laughs>